My w ostatnim czasie mamy same dobre wiadomości, z uwagi na to, że wczoraj otrzymaliśmy informację, iż został zaakceptowany nasz wniosek złożony w ramach KPO, ta część onkologiczna. Prawie 50 milionów złotych otrzymaliśmy na zakup sprzętu i wyposażenia i aparatury medycznej. W skład tego wchodzą drobne rzeczy jak pompy, stojaki, łóżka, wózki, ale również bardzo poważna aparatura jak roboty. Zaplanowaliśmy dwa rodzaje robotów, mianowicie do tej części zabiegowej. Nie będę nazwy wymieniał, Państwo się spotykacie z tym w mediach, a więc będzie to ginekologiczny, chirurgiczny, ortopedyczny. A z drugiej strony zamówiliśmy również dodatkowy robot dla neurochirurgii. I w związku z tym ta kwota dokładnie 48 milionów. Jesteśmy niezwykle usatysfakcjonowani. Rozpoczynamy zakupy w najbliższych dniach. Mamy obowiązek zamknąć ten projekt do czerwca 2026 roku. W związku z tym intensywne prace przed nami. To jest ponad 80 pozycji. Obszar zakupowy bardzo intensywnie już rozpoczął pracę. Kiedy się będzie, sukcesywnie się będzie pojawiał. Pamiętajmy o tym, że my musimy też miejsce dla niego zrobić. W związku z tym będziemy wyprowadzali aparaturę tą, która jest dzisiaj już wyeksploatowana, w to miejsce będziemy wkładali nową oraz będziemy znajdowali miejsce dla nowego sprzętu. Ponadto pamiętajmy, że takie skomplikowane rzeczy jak roboty chirurgiczne, one wymagają wsparcia. My musimy tych lekarzy przeszkolić. To na pewno będą kilkumiesięczne wyjazdy do profesjonalnych zagranicznych placówek, gdzie będą mogli nauczyć się i tutaj skutecznie je obsługiwać. Technologia medyczna to jest obszar, który ciągle idzie do przodu, w związku z tym my musimy za nim nadążać. Czasami jest dobrze, jak równolegle jednostki medyczne rozwijają się z tą technologią medyczną. I w tym przypadku dochodzi do takiej sytuacji, że najnowocześniejszy sprzęt my już będziemy implementowali do udzielania świadczeń. To też jest jakość, to jest bezpieczeństwo, to jest większa ilość pacjentów do przyjęcia, a więc te wszystkie aspekty, które są oczekiwane przez pacjentów i przez społeczeństwo.